Audycja powstała w ramach zadania publicznego pod nazwą Historia pewnej ulicy współfinansowanego ze środków samorządu miasta Mława.
Dzień dobry Państwu, Adam Ejnik, Kroniki Pogranicza. Dziś zapewne słyszą Państwo, że jesteśmy w terenie, jestem w terenie z regionalistą, mławianinem roku, Tadeuszem Stabachem. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa.
Bardzo mi miło. No i ten gwar uliczny zapewne słychać, a to dlatego, że będziemy opowiadali o mławskich ulicach. Zaczynamy od ulicy, ja tu widzę Padlewskiego, ale pan mi mówił coś innego.
No mówiłem coś innego, bo ulica Padlewskiego jest dopiero od końca lat 60. Z przełomu. Jakby ten Padlewski się wpisał tutaj już w obecną rzeczywistość, na przykład tylko że przez wiele, wiele lat funkcjonowała ta nazwa historyczna. W pierwszej wersji to była ulica Niborgska od Niborga. Z powodów trudności raczej te połączenie tych dwóch spółgłosek powodowało, że łatwiej było powiedzieć Niborska. I po jakimś czasie tak spolszczona nazwa zaczęła funkcjonować. Czyli nie Niborgska od Niborka, tylko Niborska.
A co to znaczy? Co to za Niborg?
Audycja powstała w ramach zadania publicznego pod nazwą Historia pewnej ulicy współfinansowanego ze środków samorządu miasta Mława.
Dzień dobry Państwu, Adam Ejnik, Kroniki Pogranicza. Dziś zapewne słyszą Państwo, że jesteśmy w terenie, jestem w terenie z regionalistą, mławianinem roku, Tadeuszem Stabachem. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa.
Bardzo mi miło. No i ten gwar uliczny zapewne słychać, a to dlatego, że będziemy opowiadali o mławskich ulicach. Zaczynamy od ulicy, ja tu widzę Padlewskiego, ale pan mi mówił coś innego.
No mówiłem coś innego, bo ulica Padlewskiego jest dopiero od końca lat 60. z przełomu. Jakby ten Padlewski się wpisał tutaj już w obecną rzeczywistość, na przykład tylko że przez wiele, wiele lat funkcjonowała ta nazwa historyczna. W pierwszej wersji to była ulica Niborgska od Niborga. Z powodów trudności raczej te połączenie tych dwóch spółgłosek powodowało, że łatwiej było powiedzieć Niborska. I po jakimś czasie tak spolszczona nazwa zaczęła funkcjonować. Czyli nie Niborgska od Niborka, tylko Niborska.
A co to znaczy? Co to za Niborg?
Jak i teraz, tak i wówczas wiele ulic nosiło nazwy od kierunku, w którym ulica czy szosa szła. W Mławie jest takich wiele, Warszawska, Płocka. Niborska była od miejscowości Niborg, czyli obecnej Nidzicy. Jak postanowiono zmienić ulicę, ja myślę, że można ją było zmienić na Nidzicką, a niekoniecznie na Padlewskiego, chociaż...
Chociaż i Padlewski to postać, która jest wybitna, no ale rzeczywiście te zmiany nazw ulic to taki kontrowersyjny pomysł i w zależności od wieku, od rady, od tych, którzy zmieniają, od tych, którzy później o tym rozmawiają, to właśnie wzbudza różnego rodzaju kontrowersje.
No właśnie, przy okazji właśnie może słowo o patronie tej ulicy, Zygmuncie Padlewskim, o generał powstania styczniowego z świetnej rodziny herbu Ślepowron, co było w tamtym czasie bardzo ważne.
Dowódca guberni płockiej, naczelnik guberni płockiej w powstaniu styczniowym. Zginął w maju 1963 roku, zabity właśnie w Płocku, rozstrzelany za udział w powstaniu.
I pojmany w tych terenach, na tych terenach przez oddziały carskie, wówczas chyba nawet kozaków. Miał swoje oddziały w okolicach Żuromina, w okolicach Kuczborka, tam też działał.
Uniecka, Płońska, tak. Z panem Adamem, świetnym, oprócz tego, że reporterem, to również gawędziarzem, jak będziecie państwo mieli okazję czasami posłuchać. Stoimy na początku ulicy Padlewskiego. Stoimy faktycznie na ulicy Narutowicza, plecami do narożnej kamienicy. A dlaczego? Dlatego, że pierwotny kształt ulicy Niborskiej był o 13 metrów, jak państwo by zmierzyli, 13 metrów w głąb ulicy Narutowicza. Taki kształt miała, pierwotny kształt miała ulica Niborska. Po wojnie, po zniszczeniach całej tej części Mławy, tej części ulicy praktycznie do Seracza całej, bo muszę państwu powiedzieć, że w 1939 roku, gdybyśmy stali w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz, pierwszym całym budynkiem byłby budynek obecnej Straży Miejskiej. Wszystkie pozostałe po części lub w całości były zniszczone lub spalone. Też ulica właśnie w tym 1939 roku jakby w swojej historii miała wjazd nowej administracji 4, najpewniej 4 lub 5 września nowej administracji okupacyjnej niemieckiej. Całym szeregiem aut osobowych wjeżdżała, oprócz już komendantury niemieckiej w miejscu, przyjeżdżała cywilna władza ogromnym orszakiem samochodów osobowych. Ale też i historię zupełnie inną, bardzo, bardzo fajną, bo w 30 roku, w maju, podczas objazdu ówczesnego prezydenta Ignacego Mościckiego, objeżdżał całe pogranicze i od strony Kuklina, od strony Wieczni wjeżdżał do Mławy i na ulicy Niborskiej mieszkańcy zrobili szpaler, przez który przejeżdżał. Także i takie historie z tą ulicą związane były.
A będziemy tę historię przeplatali historiami z życia pana Tadeusza Stabacha, a to dlatego, idziemy panie Tadeuszu, a to dlatego, że pan Tadeusz przy tej ulicy mieszka i się wychował.
To prawda, mieszkam tutaj już od wielu, wielu lat. Urodziłem się dokładnie na Niborskiej 11, jeszcze wtedy, teraz Padlewskiego 7, ale może słowo jeszcze, nim dojdziemy do Padlewskiego 7, słowo o tym miejscu, bo stoimy w miejscu bardzo ciekawym. Początek ulicy, przy samym rynku, w miejscu, w którym stoimy w XIX wieku stał drewniany, duży budynek, bardzo piękny, narożny, sklep między innymi, karczma, oberża, różne rzeczy w tym miejscu było. I w historii Mławy był moment, kiedy w 906 roku przez Mławę przechodziły oddziały francuskie, no oczywiście szły na Moskwę, no i na chwilę zatrzymały się w naszym mieście, żeby no, odpocząć, lizać rany, wyleczyć się. Dowódcą tych oddziałów był Jan Bernadotte, późniejszy marszałek francuski, a późniejszy król Francji. I w tym miejscu, w którym teraz stoimy, czyli na rogu Narutowicza i Padlewskiego, nocował. A naprzeciwko narożny budynek Starego Rynku. Po wojnie, ale to pewnie jeszcze z historii przedwojennej, zwany domem babci Borowskiej, nie wiem czemu, no ale tak było.
A może ktoś z Państwa wie i nam wyjaśni.
W tym budynku, z racji tego, że w tym drewnianym narożnym mieszkał marszałek, przeciwny budynek zajęty został na lazaret. W sumie uzasadnienie jest, bo ten budynek przez wiele, wiele lat zajmowany był przez, no, od 1800 miał pierwszy skład apteczny niejaki Chrystopowicz, a od 805 miał to Borowski. I właśnie w tym składzie aptecznym pana Borowskiego założyli sobie Francuzi lazaret. Jest jeszcze jedna śmieszna historia z tym, bo pan Borowski, świadom tego, że Francuzi mogą ograbiać i z różnych rzeczy, zaszył sobie pieniądze w płaszczu swoim. I kiedy pierwszy Francuz tu się pojawił i ten go przyszedł przywitać, podczas przywitania Francuz wyczuł, że ma w sukmanie wszyte różne monety, po prostu rozciął mu ten sukman, wyjął pieniądze, uprzejmie podziękował, wsiadł na konia i pojechał. Taka to historia z tym miejscem związana.
Szanowni Państwo, teraz już inaczej będzie, jeżeli będziecie przechodzili tą ulicą, bo będziecie znali te ciekawe historie. I ja tu inaczej się czuję, wiedząc, że francuski cesarz Bernadotte tutaj przebywał. To jest marszałek, skwer druha Zygmunta Wiśniewskiego. Idziemy dalej i czekam na sygnał, gdzie mamy się zatrzymać.
Zatrzymaliśmy się naprzeciwko ulicy, która przechodzi, łączy ulicę Padlewskiego z ulicą Chrobrego. To jest ta uliczka przechodząca przez bloki. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ta ulica od zawsze nazywała się ulicą Misjonarską. Mało tego, w tej chwili też nazywa się, ma taką nazwę, chociaż mało kto o tym wie, bo nie jest ta nazwa używana. A skąd misjonarska? Ano stąd, że w Mławie zakonnicy, misjonarze z zakonu Wincentego a Paulo, którzy obsługiwali mławski kościół za pomoc powstańcom w 1963 roku, zostali ze swojego miejsca, czyli to było to miejsce dokładnie, w którym teraz jest plebania, zostali wyrzuceni za tą pomoc, a więc mieli tutaj swojej trochę ziemi i na rogu tej ulicy postawili wtedy nową plebanię, nowy dom. To był rok 1873, więc już kilka lat po tym, jak im odebrano budynek ich, a w budynku, w którym do tej pory zamieszkiwali, zrobili, był urząd naczelnika rosyjskiego.
Panie Tadeuszu, idziemy stąd, bo tutaj ciężarówka za ciężarówką zasłaniają nam widok. Ja tam widzę z kolei pierogarnię dzisiaj. Jesteśmy nieco dalej. Przeszliśmy zaledwie dwadzieścia kilka metrów ulicy Padlewskiego, dzisiejszej kiedyś Niborskiej, a tyle ciekawych rzeczy. I tutaj kolejna jakaś ciekawostka, panie Tadeuszu.
Drugi dom po prawej stronie, mówię o początku XX wieku. Drugi dom po prawej stronie był okazałą kamienicą, w którym mieszkało bardzo wielu zacnych, zacnych mławian. Jednym z nich, i to takim no bardzo, bardzo zasłużonym dla mławskiej medycyny, służby zdrowia, ale nie tylko, bo to regionalista, w wielu zdolności człowiek, czyli Alojzy Korzybski. Przez wiele, wiele lat mieszkał w tym budynku, a naprzeciwko, czyli na rogu ulicy Misjonarskiej, jak mówiłem, była plebania, duży budynek, no tam mieszkali też różni tacy, no bardzo fajni księża, którzy dla tej mławskiej społeczności wiele zrobili. Ksiądz Sokolik słynny, Ordon, ksiądz Biały. I chodziły słuchy, że bardzo często właśnie Alojzy Korzybski u księży na plebanii w preferansach grywali sobie. No czyli taka zacna gra, ale to już bardzo, bardzo zaawansowanych znawców, bo to coś więcej, bardziej skomplikowane.
Taki brydżyk chyba, co?
Widziałem kiedyś tą grę i widziałem kilkakrotnie i nawet nie potrafiłem początkowych zasad pojąć. Jeszcze jedna rzecz, na rogu Misjonarskiej, ale to już lata współczesne, lata 60. Jak powstało osiedle tych właśnie bloków przy ulicy Padlewskiego i na rogu Misjonarskiej z obu jej stron stały dwie budki, takie budki, murowane budki. W jednej tej od strony Chrobrego były lody, później był sklep z warzywami. Natomiast po tej stronie przez wiele lat słynne lody pani Jerzewskiej z dalszej części ulicy Niborskiej, a później światowo się zrobiło, bo i frytki, i zapiekanki można było kupić, więc taki już nie ma śladu, został tylko fundament, widać ślad fundamentu po tej budce, natomiast w pamięci smak tych pierwszych frytek i zapiekanek do dzisiaj <laughs> jest.
Mławskie fast foody. Panie Tadeuszu, wiem, że tutaj po lewej stronie na skrzyżowaniu Żwirki i Padlewskiego mieści się budynek, w którym pan obecnie mieszka. I powiedzmy sobie, że za 100 lat, kiedy nas już nie będzie, pewien redaktor z pewnym regionalistą też będą chodzili i dla Radia 7, bo Radio 7 jest nieśmiertelne, będą opowiadali, że tutaj na rogu żył regionalista, mławianin roku Tadeusz Stabach.
Tak, jesteśmy właśnie na ulicy Padlewskiego numer 7. To jest miejsce, w którym się urodziłem. Kiedy się rodziłem, można jeszcze było takie rzeczy robić. Jak moja mama już była gotowa, przyszła pani Kajetowska, oczywiście też z Niborskiej, słynna w Mławie akuszerka, i w domu nastąpił poród, czyli od momentu pierwszego otwarcia oczu jestem cały czas w tym samym miejscu. Może słowo o samej posesji, bo jak na przełomie XIX i XX wieku do Mławy sprowadził się mój dziadek Feliks Miączyński, dziadek ze strony mojej mamy, i był właścicielem większości ziemi tutaj od obecnej ulicy Żwirki do Seracza i do mniej więcej jak jest w tej chwili budynek poczt. A właścicielem, współwłaścicielem. Okres wojny spowodował, że po zburzeniu tej części, ta część była praktycznie spalona. Mieszkali ludzie tutaj w jakichś częściach tylko, których potrafili odremontować. Niemcy jedyne co zrobili, to wszystkich stąd eksmitowali. Rodziny dostały godzinę czasu na tym, żeby spakować swój dobytek. Moja rodzina z dziadkiem, z mamą wyniosła się do Pątek, to jest miejscowość koło Tak, koło Lubowidza.
Lubowidza.
Tam całą wojnę przetrzymali. W tym miejscu Niemcy zrobili sobie jedną bazę, drugą samochodową. Po wojnie przejęło to wszystko państwo, zrobiło bazę PKS-u. W tej chwili na tym terenie jest straż pożarna. Tam była baza PKS-u osobowa, a druga strona, tu gdzie jest Tesani i były przystanki, była baza towarowa. I przez bardzo, bardzo wiele lat w taki sposób to tutaj funkcjonowało.
A obecnie dwa radiowozy stoją. Coś tu się wydarzyło. Nie po pana, panie Tadeuszu.
<laughs> Nie powiem, ale jakby sięgam pamięcią, nigdy w ogrodzenie mojej posesji nie trafił żaden samochód. Dziś zdarzyło się teraz, ktoś jadąc z góry ulicy Padlewskiego przejechał na lewy pas i uderzył prosto w narożny słupek mojego ogrodzenia, mojego posesji. Dobrze, że na tyle nie jest duże uderzenie, że sobie chyba nic nie zrobiła i nie zniszczył samego ogrodzenia.
No właśnie, ten słupek stoi, policja tutaj spisuje, a my idziemy dalej ulicą Padlewskiego dzisiejszą. Dochodzimy do mostu nad Seraczem. I o tym miejscu też kilka słów oddaję głos panu Tadeuszowi.
No tak, jesteśmy nad naszą mławską rzeczką, nad Seraczem, stoimy naprzeciwko obecnego budynku Straży Miejskiej, ale tak naprawdę jak powstał w latach 30., to powstał jako zakład kąpielowy PCK. Miasto zaczęło dbać o higienę swoich mieszkańców. W Mławie nie było innych zakładów kąpielowych, znaczy była mykwa, ale to była dla społeczności żydowskiej. Mieli jeszcze wcześniej oddziały rosyjskie, znaczy rosyjskie w sensie kozackie, bo o tych mówię, o zaborcach. Miały dwie swoje takie łaźnie, ale tylko dla swoich żołnierzy. Natomiast jakby Mławianie nie mieli takiego miejsca. I co się okazało, że nie było wielu chętnych, szczególnie na początku do korzystania. Pewnie w myśl zasady, jak się ktoś za dużo myje, to gnije. Jakieś takie tam funkcjonowały wtedy powiedzenia.
A pan tu za młodu bywał?
Owszem, owszem, to funkcjonowało jeszcze do końca lat 60. Ja mówię o 1930 latach, jak powstał ten zakład. Po wojnie w dalszym ciągu funkcjonował. W latach 60. sam jeszcze tutaj chodziłem. Z racji tego, że rekonstrukcja sieci wodociągowej bardzo długo trwała. Nowe budynki, nowe bloki dostawały takie rzeczy, natomiast te stare bardzo rzadko, jeżeli była infrastruktura wodociągowa zniszczona, były odrestaurowywane. Pamiętam doskonale na rogu Niborskiej i ulicy Wymyślin była pompka. I stamtąd to wodę trzeba było nosić do wszystkich spożywczych, do codziennej obsługi domu. No a przy kąpaniu to przy takiej ilości to sporo wiader i wykorzystywało się to na takie kąpiele jedno po drugim, bo tej wody nie było na tyle. Dopiero później jak już było, ale świąteczne kąpanie, czyli kąpanie w łaźni, to był też rytuał.
Przechodzimy dalej. Idziemy ulicą Padlewskiego. Ruch bardzo duży, to jedna z najbardziej ruchliwych ulic Mławy.
Po drugiej stronie ulicy, za naszym seraczem, zatrzymujemy się po raz kolejny.
Stoimy na rogu ulicy Targowej. Ulica Targowa powstała już jakby przed II wojną światową, zaczęły być pierwsze jej zarysy, natomiast ogólnie tej ulicy nie było. Budynek, starsi mieszkańcy naszego miasta pamiętają doskonale, że na tym rogu stał drewniak, taki od początku wojny nie był zupełnie zniszczony. To jedyny niezniszczony od tej strony, o dziwo. Jakby granica zniszczeń II wojny właśnie zatrzymywała się na Seraczu, a zaraz za Seraczem stały drewniane domy, które nie ucierpiały zupełnie nic. I właśnie jednym z tych budynków, z tych domów, które nie ucierpiały, był ten narożny drewniak. Świetny drewniak w momencie, kiedy powstawał, zwany tak dość fajnie, bo słoneczkiem. Na szczycie, na połączeniu szczytowym dachu były listwy tak ułożone, jak wyglądały jak promieni słońca. Pamiętamy ten budynek z tego, że żeby wejść do niego, trzeba było wejść do środka i jakby po dwóch stopniach jeszcze się obniżyć. Natomiast wtedy, kiedy był budowany, prowadziły do niego dwa stopnie, ale do góry, czyli trzeba było wejść, żeby wejść do budynku, do sieni, a w latach już 90. trzeba było zejść do niego, wejść i wejść do środka po stopniach do dołu, czyli tak wysoko został podniesiony grunt, powierzchnia ulicy została tyle podniesiona. Ulica Targowa to też jest specyficzne miejsce, szczególnie dla mnie, bo zaraz na początku tej ulicy Targowej mieszkał jeden ze słynniejszych mławskich szewców, pan Szymański, i robił dla mnie jedną z najważniejszych rzeczy, czyli w zimę, w butach zimowych instalował mi blaszki, do których się przyczepiało łyżwy i nastawy, które dalej tutaj w miejscu, gdzie jest teraz Carrefour, stawy pana Wierzbickiego zamarzały i na tych stawach można było łyżwiarstwo uprawiać dzięki właśnie panu Szymańskiemu, który buty przystosowywał do łyżew na żabkę.
Ależ wspaniałe wspomnienie. Pewnie niebezpiecznie było.
Dla młodego człowieka nie jest nigdy niebezpiecznie, tym bardziej wtedy, kiedy pobyt na świeżym powietrzu to była jakby ogromna chęć. Nie trzeba było z tych zimowych i nie tylko zimowych, bo i letnich zabaw z dworu być na siłę ściąganym. Myślę, że odwrotnie niż jest teraz.
No właśnie, pamiętam też buty. Dzisiaj myśli się o tym w naszym wieku, żeby zimą nie były zbyt śliskie, żeby się nie pośliznąć, a kiedyś kto miał bardziej śliskie, ten był najbardziej szanowany, bo można było dalej się śliznąć, można było wykorzystywać je do zimowych zabaw. Jesteśmy przy ulicy Padlewskiego 19, gdzieś tu widzę po drugiej stronie. Co tutaj się działo, panie Tadeuszu?
No tak, jesteśmy naprzeciwko sklepu Kompal, to jest początek zaraz za budynkiem Straży Miejskiej.
Do niedawna w tym miejscu stał taki dom mazurski, tak też o nim mówiono. Ten budynek był słynny z tego, że w okresie przedwojennym najpierw prowadziła tam jedna pani ochronkę. Jakaś pani, która przyjechała tu z Warszawy, to była taka ochronka prowadzona tak wzorowo, że potrafiły przyjeżdżać z różnych miast ekipy, żeby zobaczyć w jakiej zasadzie, jak to jest robione, że w taki sposób można było.
Czyli domy dziecka inaczej teraz, prawda? Takie prywatne.
Tak, a później nie wiem z jakich przyczyn finansowych czy innych, jakby z tym budynkiem zaczął zarządzać ktoś inny, ale w dalszym ciągu był też związany z dziećmi, bo było to przedszkole. Ja cały czas mówimy o czasach przedwojennych. Było tu przedszkole i no, przedszkole już się rządziło komercyjnymi prawami wtedy i tylko ci, którzy ich było stać na to, żeby zapłacić za pobyt dziecka w tym miejscu, to mogli tu posyłać. Ale budynek wyjątkowy, bo faktycznie postawiony w takim mazurskim stylu, a mało kto znał historię tego budynku.
Idziemy dalej. Mamy kolejne miejsce, w którym już tutaj pan Tadeusz mi mówi, był szpital.
Tak, jesteśmy przy zbiegu ulicy Dzierzgowskiej i ulicy Padlewskiego. Na samym rogu tej ulicy stoją, jak Państwo wiecie, taki drewniak długi. To jest bardzo stary budynek, bo zbudowany był na przełomie XIX i XX wieku. A obok niego, bezpośrednio w tą stronę, gdzie jest wejście, teraz na osiedle świeżo pobudowane, stał szpital. Szpital Świętego Wojciecha, który został pobudowany, że Państwo się zdziwicie, w 1856 roku. Za sprawą wtedy Rady Opiekuńczej Powiatu Mławskiego zebrano pieniądze po prostu i zbudowano coś. W zamyśle szpital ten miał mieć na piętrze 24 łóżka, na parterze 16, te na górze były dla chrześcijan, te na dole dla Żydów. I nigdy nie osiągnięto, przynajmniej na początku, takiego stanu, ale z czasem, kiedy rozbudowano, kiedy nawet i przed samą wojną doszło już do tego, że w tym szpitalu bywało nawet i 100 miejsc do hospitalizacji. A wcześniej osobą, o której wspominaliśmy, czyli Alojzy Korzybski był przez bardzo długi czas ordynatorem tego szpitala. Ciekawa rzecz, bo Mława w tamtym czasie kończyła się praktycznie na rzece Seracz. To wszystko dopiero w latach 30. pierwszym budynkiem to jest ten budynek obecnej Straży Miejskiej. Cała reszta była pusta. Z 1917 roku zdjęcie zrobione z Cepelina, zdjęcie niemieckiego sterowca zwiadowczego, pokazywało, że od szpitala Świętego Wojciecha, czyli od miejsca, w którym teraz jesteśmy, aż do samej Straży Pożarnej nie było nic. To było pusty teren. Szpital zakończył swoje działanie oczywiście w 1939 roku. Przejęło go wojsko oczywiście na początku, a 2 września Niemieckie bomby trafiły go na tyle skutecznie, że został zburzony. Udało się ewakuować chorych i rannych w bitwie o Mławę stąd. W 1942 Niemcy rozebrali to siłami żydowskich obywateli, których mieli tutaj na miejscu w getcie. Cegły były użyte do innych budów, a po szpitalu nie ma śladu.
Jesteśmy w dalszym ciągu ulicy Padlewskiego, mijaliśmy figurkę. No właśnie, gdzie teraz jesteśmy?
A stoimy naprzeciwko ulicy Wymyślin. Jak mówiłem wcześniej, w XVIII wieku granica Mławy kończyła się na Zeraczu praktycznie. Skąd się wzięła nazwa ulicy Wymyślin? Bardzo długo z kolegami ze Stowarzyszenia Mława Miasto Zabytkowe zastanawialiśmy się i znaleźliśmy jedną wzmiankę, że już poza Mławą była niewielka wieś, która nazywała się Wymyślin. No, takie wsie to mogły być tam kilka chałup, kilka zabudowań i to tak na pewno było, bo na takiej samej zasadzie wioski istniał Rozgard, istniał Wymyślin i istniało Wojtustwo, później jako część przynależna kościołowi, ale to już później.
Ruch się zmniejszył, troszkę ciszej jest, co prawda jeszcze autobusy MKM przejeżdżają, ale mijamy kolejne numery domów, które też mają swoją zacną historię.
Tak, jesteśmy na wysokości budynku, w którym mieści się ZUS. Jakby idziemy drogą, którą przez wiele, wiele lat chodziłem do szkoły numer 6. Do słynnej szkoły, która była szkołą w akcji 1000 szkół na tysiąclecie. <laughs> Już miałem okazję do takiej nowej szkoły tysiąclatki chodzić. Stoimy nieprzypadkowo, właściwie w każdym miejscu, gdzie byśmy się tutaj nie zatrzymali, można opowiadać historię. Stoimy w tym miejscu dlatego, że jakby są postacie w Mławie, które nieznane są, a są ludźmi wyjątkowymi. Naprzeciwko budynku ZUS-u stał duży, duży drewniak. Mieszkało tam wiele rodzin. Między innymi mieszkała właśnie rodzina państwa Szczepańskich. Janusz Szczepański, mniej więcej mój równolatek. Niedawno o nim pisaliśmy na profilu Mława Miasto Zabytkowe. Jest no, kimś wyjątkowym, bo jest profesorem, doktorem habilitowanym i zastępcą dyrektora w PAN-ie, czyli no, kimś wyjątkowym. Zajmuje się neuroinformatyką, kryptografią rzeczy. Jeździ po całym świecie, jest wyjątkowym gościem od tych rzeczy, które się zajmuje i znanym naprawdę w tym świecie matematycznym całym. Ale też mieszkał tutaj w młodości Wiesio Kiwit, czyli prezes Związków Twórców Ziemi Zawkrzeńskiej, <laughs> więc nawet rzeczy, już teraz osoby, które znane stąd pochodziły. Ale to była część ulicy zupełnie drewniana.
To miejsce, ulica Padlewskiego 38, szczególnie panu utkwiło w pamięci.
No, szczególnie jako młodemu chłopcu i pewnie też.
Urwisowi.
Mówiłem na początku, jak byliśmy na początku ulicy Padlewskiego, o lodziarni na rogu ulicy Misjonarskiej i pani Jerzewskiej, która te lody tam sprzedawała. Stoją takie budynki jak jest Padlewskiego 38, takie parterowe oficyny. Ich było tutaj więcej. W jednej z nich właśnie z tyłu mieszkała pani Jerzewska i produkowała te lody. Produkowała z lodu, który był na zimę ściągany nie wiem skąd był przywożony, myślę, że nie z mławskich stawów. I w dużych stertach okrytych ziemią, słomą i różnymi rzeczami, które nie pozwalały się rozmrozić, te lody były produkowane. Moi rodzice znali się z państwem Jerzewskich, więc czasami jak tam bywałem, to dali mi wylizywać te ogromne termosy, w których to było robione. To było najfajniejsze, najfajniejsze dla tego młodego człowieka zajęcie. A jeszcze jedna rzecz, pamiętam syna tych państwa, Romana. Chyba człowiek z najbardziej rudymi włosami, nie mówię to z zarzutem, ale naprawdę jego włosy były tak płomienne, że pamiętam je do dzisiaj.
No i zbliżamy się do bardzo ciekawego budynku. Nosi on numer 45. Widzę, że zbudowany jest z cegły, ale nie takiej zwykłej cegły. To jest jakaś większa cegła, niewspółczesna na pewno. Ciekawy budynek, ciekawe balkony, ciekawe okiennice zielone i ciekawa historia, panie Tadeuszu.
Ciężko mi o tym mówić, <laughs> dlatego że to już ostatnia historia, którą dzisiaj usłyszymy i która o tej ulicy będzie opowiedziana. Jesteśmy na Padlewskiego 45. Czerwony budynek zaraz za drogą, która prowadzi do szkoły, tak zwany kordon. Kordon to była budynek Carskiej Straży Granicznej, tu już poza Mławą, tu Mława skończyła się dużo wcześniej. Ale tutaj był ten punkt graniczny, w którym no, głównie zajmowano się przemytnikami. Mława słynęła z przemytu, miasto graniczne, zaraz za kawałek na północ Prusy. Słynęła z przemytu dużego koni, tym zajmowali się ludzie z Rosgardu, słynęli z tego przemytu, ale wielki przemyt ludzi z głębi Rosji do Prus, ci, którzy uciekali przed wojskiem, przed prześladowaniami, przed represjami za swoje przekonania. Właśnie najczęściej w różnych miejscach, ale Mława była jednym z ważniejszych przerzutów i właśnie tutaj takim próbom próbowano na tej punkcie granicznym no, zapobiegać. Ale też uciążliwa i dla naszych mieszkańców z racji tego, że to już była granica miasta i żeby zapobiegać tym wszystkim przemytniczym historiom, przeszukiwano wszystkich mławian, którzy szli do lasu tutaj niedaleko, po chrust, po grzyby, po cokolwiek. Nawet na spacer po powrotnej drodze byli przeszukiwani, rewidowani, czy nie ma jakiejś kontrabandy, nie przemycają czegoś. A też i historie są śmieszne, bo czytałem kiedyś w Głosie Płockim i Łomżyńskim, taka gazeta z 1890 któregoś roku, informacja, jak to właśnie złapano Żyda z wozem pełnym przemycanych towarów, głowy cukru, różne takie i bławatne historie. No i taki był rozsądny ten kozak, ten celnik czy pogranicznik, że zsiadł z tego wozu z tym przemycanym towarem, żeby otworzyć bramę i żeby ten wóz tam wciągnąć, a w tym czasie ta osoba z tego, ten Żyd konia batem trzepnął, uciekł mu i tak nierozgarniętego kozaka w konia zrobił.
Konno zrobił w konia. No i to jest ostatnia historia naszej ulicy Padlewskiego. O tej ulicy opowiadał pan Tadeusz Stabach, Mławianin roku, regionalista i również prezes grupy Mława Miasto Zabytkowe. Dziękuję panu za tę rozmowę.
Serdecznie Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że historia pomieszana, współczesna i ta stara historyczna spodobała się Państwu. Dziękuję uprzejmie za wysłuchanie.
Adam Hejnik, do usłyszenia.
Audycja powstała w ramach zadania publicznego pod nazwą Historia pewnej ulicy współfinansowanego ze środków samorządu miasta Mława.